Dziś na rynku jest wiele skomplikowanych, nudnych, drogich i bezużytecznych przyrządów do ćwiczeń. Większość z nich nie przynosi oczekiwanych rezultatów. Można też płacić setki złotych za karnet do siłowni, by potem nigdy z niej nie korzystać, bo brakuje nam na to czasu. Na szczęście jest także Total Crunch, który umożliwia kompletny trening całego ciała.
To urządzenie umożliwia uzyskanie świetnych efektów w bardzo prosty sposób.
Total Crunch is the key to achieving all your fitness goals. It's simple. If you want the most time and physically effective workout possible, you want Total Crunch.
Jeżeli chcesz maksymalnie wykorzystać czas, który możesz poświęcić na trening, to potrzebny jest Ci Total Crunch.
Just one fitness routine a week will achieve serious results in record time.
Nawet jeśli jesteś bardzo zapracowany i udaje Ci się poćwiczyć tylko raz w tygodniu, to i tak zauważysz zmianę w swoim wyglądzie.
The key is that with Total Crunch, you work out your entire body from your calves through your core, up to your back, and throughout your arms and chest in just one continuous movement.
Jedno urządzenie umożliwi Ci trening od łydek przez tułów aż do pleców, nie omijając rąk i klatki piersiowej.
The powerfully effective movement creates better overall results, and you can do it in the comfort of your own home.
Będziesz mógł skutecznie kształtować całe ciało, nie wychodząc z domu. Zapomnij raz na zawsze o drogich, bezużytecznych urządzeniach i karnetach na siłownię, z których i tak nie korzystasz.
So why spend money on expensive machines at gyms that charge you obscene amounts that you rarely go back to?
Mamy dla Ciebie o wiele lepsze rozwiązanie.
Doesn't sound very effective to me. With Total Crunch, you'll achieve toned legs, higher and firmer glutes, a slimmer waist, toned back, stronger arms.
Dzięki naszemu produktowi uzyskasz doskonale wymodelowane nogi, jędrne pośladki, szczuplejszą talię, zwarte plecy i silniejsze ręce. Cała Twoja postawa będzie prezentowała się o wiele lepiej.
And you'll have better posture while creating a fit-toned physique that won't go unnoticed.
Pokochasz swój nowy wygląd.
Z Total Crunch masz możliwość trenowania całej sylwetki. W efekcie wzmacniasz i kształtujesz swoje nogi i pośladki, wykonując tylko jeden ruch. Brzuch staje się płaski, mięśnie nabierają wyrazistych kształtów, a klatka piersiowa, bicepsy i plecy zyskują ładną rzeźbę. Wykonujesz tylko jeden nieskomplikowany ruch, który pozwala na efektywne spalanie kalorii, więc twoja waga spada, a mięśnie rozwijają się. Urządzenie jest proste w obsłudze, wygodne i bezpieczne. Nie musisz już podnosić ciężarów, narażając swoje stawy na kontuzje i groźne urazy. Od dzisiaj utrzymanie dobrej formy będzie o wiele prostsze. Wystarczy tylko zmienić pozycję stóp, aby diametralnie zwiększyć obciążenie, więc efekty będą naprawdę szybkie.
Jeżeli trening stał się już dla mnie nudny, to zmieniam położenie nóg i przeprowadzam zupełnie inny rodzaj ćwiczeń. Kształtuję w ten sposób ręce, plecy i widzę, że moje ciało się zmienia.
Można również skupić się na konkretnych mięśniach. Złapanie uchwytu od dołu wzmacnia bicepsy, klatkę piersiową i barki, a pozycja boczna kieruje trening na plecy i mięśnie naramienne. Nie ma nic lepszego i prostszego dla świetnej kondycji.
I dedicated 4 weeks of my life to the Total Crunch, got the results that I'm looking for.
Postanowiłem, że przez 4 tygodnie będę regularnie używał Total Crunch. Tyle wystarczyło, żeby osiągnąć świetne rezultaty.
If I can do it, you can do it too.
Jeżeli zależy Ci na kompletnym treningu, który jest prosty, skuteczny i mało czasochłonny, to mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie.
You want a great workout that's convenient, effective, not time consuming, you want Total Crunch.
Total Crunch is easy, it's quick, it works, and I love it.
Uwielbiam go za to, że jest tak łatwy w obsłudze. Ten produkt jest stworzony również dla wszystkich pań, które chciałyby pozbyć się zbędnych kilogramów, wysmuklić talię i uzyskać uniesione i jędrne pośladki.
It's perfect for you ladies wanting to lose those stubborn extra pounds, slim down your waist, tone and tighten your arms, and achieve a higher and firmer glute.
Zachwyceni będą również panowie, którzy marzą o wysportowanej sylwetce, silnych ramionach, szerszej klatce piersiowej i seksownym, płaskim brzuchu, który zrobi wrażenie na każdej dziewczynie.
And for men aspiring to have that fantastic fitness physique with strong arms, wider pectorals, and those flat, sexy abs that you ladies love so much.
Total Crunch jest właśnie dla Ciebie.
For you and for you, we have Total Crunch.
Jeden prosty ruch i osiągniesz rewelacyjne rezultaty.
One movement gives you all the results.
Suzanne ma 31 lat. Jak wiele kobiet chciałaby zrzucić wagę i jednocześnie zyskać wytrenowane i zgrabne ciało. Szczególnie zależy jej na okolicy talii. Od dawna poszukuje szybkiego, skutecznego sposobu, żeby to osiągnąć. Zdecydowała się na 4-tygodniowy program ćwiczeń przy pomocy naszego urządzenia.
To jest mój pierwszy tydzień z Total Crunch. Mam zamiar prowadzić notatki z całego procesu. Nie mogę się doczekać rezultatów, o jakich marzę od dłuższego czasu.
I osiągnęła swój cel po zaledwie miesiącu pracy.
Wystarczyło kilka tygodni, by zbędne kilogramy znikły z mojej talii. Mam ujędrnione ręce, nogi i wyraźnie uniesione pośladki. Dziękuję Ci, Total Crunch.
Wykonujesz jeden prosty ruch, a efekty są niesamowite. Tradycyjne programy treningowe wymagają zwykle korzystania z wielu urządzeń, które modelują zaledwie jedną partię ciała. Od dzisiaj jest lepsze wyjście. Możesz trenować wszystkie mięśnie i rozwijać się kompleksowo. Im więcej mięśni się angażuje, tym więcej zużywa się energii i więcej kalorii się spala. Dlatego właśnie użytkownicy Total Crunch osiągają swoje cele treningowe szybciej. Nasze urządzenie jest idealne dla kobiet i mężczyzn, którzy marzą o utracie wagi, zbudowaniu masy mięśniowej i uzyskaniu doskonałej figury w krótszym czasie i mniejszym wysiłkiem. Tim ma 45 lat. W miarę jak przybywało mu lat, zwalniał jego metabolizm, przez co nabierał ciała.
I've had a really difficult time hitting my midsection with a lot of machines.
Wkładałem dużo wysiłku w treningi brzucha, wykorzystując do tego różne przyrządy. Nie przepadam za długimi, mocno obciążającymi treningami ze względu na problemy z kręgosłupem.
I don't like really elongated exercises because they can be hard on my back. I'm hoping to achieve some really good results, and I'm really excited.
Mam nadzieję, że to urządzenie ułatwi mi uzyskać dobre rezultaty. Dzisiaj zaczynam swoją przygodę z Total Crunch.
Here we are, day one, Total Crunch Challenge. I'm going to dedicate 4 weeks of my life to trying to slim out my midsection and get my abs back.
Poświęcę na to 4 tygodnie. Chcę zgubić zbędne kilogramy z brzucha i wreszcie zobaczyć swoje mięśnie.
Let's do this.
A więc do dzieła. Tim chciałby pozbyć się paru kilogramów i uzyskać wytrenowane ciało bez towarzyszącego temu zwykle bólu i napięcia.